Szanowni Państwo, znajdujemy się w okresie pożniwnym, analizujemy plony, jakie zebraliśmy, ich jakość i zastanawiamy się nad wieloma rzeczami, które moglibyśmy być może zrobić lepiej. Oprócz tego mamy również do zagospodarowania bardzo dużą ilość biomasy, która pochodzi nam ze słomy. Przed nami już trwające, można powiedzieć, siewy, w tej chwili rzepak, za chwilę będziemy siać zboża. I często zastanawiamy się, co, co, co można zrobić lepiej. A wszyscy zapominamy o tak ważnym aspekcie, o tak ważnej rzeczy, jaką jest gleba. Gleba i, i równowaga, jaka w niej powinna istnieć między poszczególnymi frakcjami, poszczególnymi mikroorganizmami, składnikami. P H. Wiele się mówi o wielu sprawach, natomiast zapomina się o tym, że podczas tych wszystkich zabiegów agrotechnicznych niszczymy strukturę, zabiegi nawozowe, zabiegi ochroniarskie, to wszystko ma wpływ na skład bakteryjny, grzybowy, który jest w, w glebie. Często mówi się o tym, że ludzkość dużo lepiej poznaje kosmos i głębię oceanu niż to, co jest najbliżej nas i od czego tak bardzo zależy produkcyjność naszych pól. My jako Agro-Sieć chcielibyśmy Państwu polecić produkt Fundamental, który jest dedykowany nie tylko do ulepszenia i przyspieszania rozkładu resztek pożniwnych, ale również jest to właśnie produkt dzięki swojemu bardzo bogatemu składowi mikrobiologicznemu. Jest to produkt, który ma za zadanie przywracać tą naturalną równowagę biologiczną w naszych glebach. Także naprawdę korzystajmy z najnowszych zdobyczy nauki, sięgajmy po tego rodzaju produkty. Zachęcam Państwa, pierwsze testy są bardzo obiecujące, a po szczegóły stosowania zapraszam do naszych social mediów i naszych doradców, którzy chętnie udzielą Państwu odpowiedzi na wszelkie pytania. Jeszcze raz y, chciałem zachęcić do stosowania produktu Fundamental, gdyż wydaje się to gwarancją tego, że nasze gleby wrócą do równowagi, jaką można zaobserwować w naturze.
Agro-Sieć. Z nami osiągniesz więcej.